To już po raz dwudziesty nauczyciele grają.
Nie tylko nauczyciele, to jest dwudziesty turniej piłki siatkowej pracowników oświaty, więc grają nauczyciele, grają pracownicy administracji obsługi oraz w naszym regulaminie jest dopuszczone, że może grać również członek rodziny, jedna osoba w danym zespole. Jest to, tak jak wspomniałam, dwudziesty turniej. W tym roku rozszerzyliśmy udział zewnętrznych drużyn, to znaczy w naszym turnieju biorą udział drużyny z oddziału Z N P w Kluczborku, w Krapkowicach, Głogówku i Opolu.
Ile w sumie drużyn startuje?
dziesięć drużyn wzięło udział. Miało być jedenaście, niestety jedna z jakichś tam przyczyn nie mogła wziąć udziału. Jest dziesięć drużyn.
Widziałem w jednej drużynie same panie, ale w innych widziałem też panie, które wspomagały mężczyzn.
W regulaminie turnieju, tego turnieju jest zapis, że w skład musi wejść przynajmniej jedna kobieta. Skoro jest zapis przynajmniej jedna kobieta, dopuszcza to możliwość samych kobiet. Ten zespół, o którym pan wspomniał, jest to zespół Belferek z Opola.
Zadziwiający jest fakt, iż taki turniej utrzymał już się dwadzieścia lat. To jest niesamowicie długo.
E, tak, ale nic nie wskazuje na to, żebyśmy na tych dwudziestych obchodach mieli zakończyć. Chcemy rozszerzyć jeszcze zakres tego turnieju o następne drużyny zewnętrzne z, z powiatów Opolszczyzny. W efekcie myślimy również o wprowadzeniu tego turnieju w kalendarz imprez <clears throat> sportowych Związku Nauczycielstwa Polskiego jako ogólnopolski.
Czy grają tylko nauczyciele W F u?
Absolutnie nie. Absolutnie. W regulaminie jest powiedziane, że jedna kobieta, przynajmniej trzech związkowców nauczycielstwa polskiego, członek rodziny, ale nie ma słowa o tym, jakiego przedmiotu czy jaki zawód w oświacie wykonują. Grają tutaj historycy, poloniści, konserwatorzy, Bardzo, bardzo różne zawody tutaj oświatowe są.
Przyglądałem się przez dłuższy czas i całkiem nieźle im to wychodzi, dlatego sądziłem, że to wuefiści.
E, Nie, oczywiście to są pasjonaci. Oni lubią grać, lubią e, się właśnie bawić w ten sposób. Uważam, że to jest bardzo dobra impreza i e, cieszę się, że to się podoba, że środowisko oświatowe e, naszego powiatu, jak widać nie tylko naszego, lubi się w ten sposób bawić. Traktujemy to jako rodzaj e, rozrywki, rodzaj e, wzajemnej, e, wzajemnego
Tym razem udało nam się ominąć piłkę, właściwie piłka nas ominęła.
Właśnie nie, nie zawsze się to zdarza, czasami jest groźniej. Ale wracając do tego, tak, jest to impreza, która cieszy się dużą popularnością w środowisku oświatowym Kędzierzyna-Koźla, jak widzę, te, nie tylko.